Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmiku informacyjnym odnośnie tworzenia mojej nowej grupy. Robię taki króciutki filmik, żeby was poinformować, że jako tako teraz nie pojawiają się filmy na moim kanale, dlatego że pracuję nad nową grupą, którą właśnie stworzyłem kilka dni temu, a dokładnie grupa Mistrzunia Ziomka Milana. Tak się ona prezentuje. Chcę wam szybciutko jeszcze powiedzieć, że ta grupa jest nieukończona. Ja wciąż pracuję na niej w dzień w dzień, dlatego również się nie pojawiają filmy na YouTubie, bo nie mam po prostu czasu na wrzucanie, bo mam tak tutaj dużo pracy na tej nowej grupie, że sobie nawet sprawy nie zdajecie. Chciałbym po prostu wszystkie zdjęcia, filmy poprzenosić. Jak na ten moment udało mi się to zrobić już ponad 50%, więc jeszcze troszeczkę roboty mi zostało, ale informuję was, że pewnie jeszcze nadchodzące dni nie będzie żadnych filmów. Ale to tylko tak jakiś czas. Później jak już sobie ogarnę tą nową grupę, to już będę normalnie wrzucał filmy. A tutaj się tak nazywa grupa. Ja was bardzo serdecznie zachęcam do dołączenia tej grupy. Oczywiście pod tym filmem będziecie mieli link do tej grupy. No i jak wcześniej wspomniałem, ta grupa jest jeszcze nieukończona, ale pracuję nad tym i niebawem będzie ukończona. I jeszcze taka malutka dla was informacja. Tutaj wystawiłem również posta 7 czerwca o godzinie 15:54, że no po prostu nie będę mógł przez jakiś czas wrzucać filmu, bo mi zacznie brakować czasu. Jeżeli chcecie sobie to przeczytać, to albo zróbcie sobie pauzę w tym momencie, albo po prostu wbijajcie na mojego fanpage'a, który się nazywa Mistrzuniu Ziomek Milan. Tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia już za kilka dni. Trzymajcie się, pa pa.